Tymczasem koło stolika naszego przeszedł Paweł Gierzyński, zwycięzca sprzed dwóch walk. Jak się walczyło z kolegą klubowym, tak?
No, bardzo trudno, bardzo trudno, tym bardziej, że siebie znamy, tak, ja znam jego, on zna mnie, no widać było, jak walczyliśmy, tak, bardzo, bardzo asekuracyjny, tak, żeby sobie samemu może krzywdy nie tyle co nie zrobić, co wiedzieliśmy, co może nas czekać, jeżeli zaczniemy wchodzić w wymianę, tak. Widziałem, że moje zaczepki wchodzą, punktują, także do końca walki tak walczyłem, bo...
W 62 na punkty zwycięża Tomasz Kowalski, Palestra Warszawa.
Dobra, wracamy.
W 63. Proszę Państwa, kategoria do 62 kg. Narożnik czerwony Paulina Łukowska, Boxing Zielona Góra. Narożnik niebieski Urszula Sandalska, Czempion Gdańsk. Przygotowują się panie do wagi 64. Gutowska Joanna, KS Piaseczno i Paulina Suska, Tarnowski Klub Taekwondo.
Palestra Warszawa jak zwykle bardzo mocna, mocny skład, zwłaszcza w wagach 8-1, 8-6. Powiedz mi, ilu was tak naprawdę trenuje? Ilu jest gotowych do walki?
O, bardzo dużo. Tu jest, przyjechało tutaj nas 18 osób, ale gotowych do walki, tych co miało startować, miało być o wiele, o wiele więcej. Kontuzje, choroby i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że około 25 do 30 osób jest w stanie teraz walczyć spokojnie na ogólnopolskich zawodach.
Dobra, postaramy się przekrzyczeć pana speakera. No, chciałem na koniec zapytać, jakie cele na ten turniej? Rozumiem, że pewno holujesz złoto.
<laughs> Oczywiście.
A później jakieś europejskie, światowe plany?
Tak, no chciałbym pojechać do Macedonii na pewno, na Mistrzostwa Świata. No.
A czego ci serdecznie życzymy i będziemy cię łapać wkrótce.
Dziękuję bardzo.
Tym razem z Piotrem Lubeckim, organizatorem i trenerem UKS Skarżysko. Rozmawiamy. Panie trenerze, panie organizatorze, jak pan ocenia dotychczas tą imprezę?
Uważam, że impreza przebiega na dość wysokim poziomie. Dochodzą mnie głosy od różnych osób, że pod względem organizacyjnym bardzo się podoba. W związku z czym ja jestem rad z tego, że przede wszystkim impreza podoba się tym, którzy tu przyjechali.
W zeszłym roku Puchar Polski, w tym roku ogromne Mistrzostwa Polski, to chyba już cyklicznie Skarżysko będzie kickboxing gościło.
Jeżeli będę miał jakieś wsparcie chociażby ze strony miasta bądź też Miejskiego Centrum Sportu i Rekreacji, myślę, że nie będę się opierał przed organizacją kolejnych zawodów. Myślę, że już raczej na tym wysokim poziomie, na tej wysokiej rangi, bo raczej chyba już ludzie tego oczekują, żeby oglądać coraz to wyższy poziom.
Dziękuję za te kilka słów i będę pana łapał jeszcze wkrótce.
Dziękuję bardzo i zapraszam.
Do pojedynku numer 48 przygotowuje się Tomasz Ryszard Fight Klub, Kowalczyk, Obrona Kraków. Następnie Fabian Oświęcim, Helsinki, Ryszard Fight Club.
Dawaj, dawaj. Tak, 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 ustaw, super. Dobrze. Już zacznij. Tak, tak, tak. Tak, tak, dobrze. Super. Dobrze, dobrze i znowu zacznij, zacznij, zacznij. Tak. Tak, tak, teraz, dobrze. Już zaczynaj, zaczynaj, zaczynaj. Tak i dalej, super.
Wpadam na stronę, pyk, pyk,
Już ustaw i zacznij, zacznij.
WP.
Do niej, do niej, spokojnie. Tak, teraz. Przepuść i wejdź. Nie, nie czekaj na to, nie czekaj. I teraz, teraz, teraz. Przepuść. Tak, dobrze. Już, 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 już. Tak, weszło. Uważaj. Tak, tak, poczekaj. Tak, nie odwracaj głowy. Już, uważaj, przepuść, teraz przepuść. Prawy, prawy. Zastopuj ją, zastopuj, zastopuj, zastopuj. Zastopuj. Tak, tak, spokojnie, ale nie czekaj, nie czekaj. Podchodź, podchodź. Front, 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 tak.
Na ringu cały czas toczy się pojedynek na wagę 47. Do pojedynku na wagę 48 ubiera sprzęt Tompa Ryka Fight Klub, Damiańczyk, Bartłomiej Kraków. Następnie Walerian Oświęcim, Jaroszyński, Ryka Fight Klub.
Tak, do boku, do boku. Dobrze. Teraz, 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 dokładnie akcja. Lewy, prawy, to dokładnie. I dokładnie ten lewy, prawy.
Kolejny pojedynek na ringu B podnosi zwycięża Lechowicz Krępice.
Tak, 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 tak. Tak, pobity. I znowu atakuj, ponownie atakuj, zbieraj, zbieraj punkty. Dawaj, już, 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 już. No już! Za długo!